Świat USA, Gigantyczny karambol w Pensylwanii, tysiące gospodarstw bez prądu, burze śnieżne szaleją nad USA. 25 osób trafiło do szpitali, a 44 poszkodowanym udzielono pomocy na miejscu. To wynik karambolu, do jakiego doszło na autostradzie we wschodniej Pensylwanii. Zderzenia na oblodzonej drodze wywołało reakcję łańcuchową. Na kilka godzin wyłączono nawet feralny odcinek trasy, gdzie zderzyły się w jednym momencie dziesiątki aut. Wszystko z powodu burzy śnieżnej i potężnego wiatru, jaki nawiedził ten rejon USA, pozostawiając tysiące domostw bez energii elektrycznej. Zamiecie były potężne, a widoczność mocno ograniczona. Do tego nawierzchnia ulic mocno oblodzona i czas świątecznego weekendu, poświątecznych wyprzedaży i totalnego przemieszczania się ludzi. Potężne burze śnieżne, które pozbawiły ludzi energii elektrycznej, we czwartek uderzyły z potężną mocą na Pensylwanię. Po południu o 5 pojawiły się pogłoski o potężnym karambolu, do jakiego dojść miało na tamtejszej autostradzie w odległości 50 km od Filadelfii. Z pierwszych informacji wynikało, że obrażenia w wyniku zderzenia odniosło 10 osób, potem liczba poszkodowanych już tylko wzrastała. Według danych organów monitorujących sytuację na trasie prowadzącej w kierunku Filadelfii, między Morgantown i Reading doszło do karambolu z udziałem 35 pojazdów. Jednak ostatecznej liczby tak naprawdę nikt nie potwierdził. W czasie akcji różne służby podawały różne liczby. Policja stanowa mówi o 20 do 30 autach piętrzących się we czwartek na pensylwańskiej autostradzie. Późnym popołudniem oficjalnie podano, że w wyniku zdarzenia 10 osób zostało poszkodowanych. Wieczorem we czwartek liczba ofiar już się zwielokrotniła. Według urzędników ostatecznie 25 rannych trafiło do szpitali, a 44 udzielono pomocy na miejscu. Przez wiele godzin trasa była zablokowana. Ostatecznie podjęto decyzję o wyłączeniu feralnego odcinka, a kierowców kierowano na objazdy. W związku z karambolem wielu musiało nadłożyć nawet 50 km drogi. Nie obyło jednak innej rady, mówiła rzeczniczka firmy odpowiedzialnej za drożność trasy René Colborne. Samochody z powodu śliskiej nawierzchni wpadały jeden na drugi, blokowały kolejne pasy ruchu. Przez kilka godzin w ogóle w tym rejonie ruch został sparaliżowany. Dopiero przekierowanie samochodów na objazdy udrożniło przejazd i pozwoliło służbom w miarę szybko usunąć skutki potężnego karambolu z udziałem 35 aut. W Michigan w szczycie lodowej burzy 500 000 domów i firm pozostało bez prądu. Media dają nadzieję na przywrócenie światła dopiero w sobotę. W Maine wszystkie służby usiłują przywrócić dopływ energii elektrycznej, by prąd znów pojawił się pod koniec tygodnia. Już teraz wiadomo, że w kilku miejscach uszkodzenia są tak poważne, że nie uda się tego zrobić nawet do nowego roku. W Maine mimo to nadal 20 tysięcy mieszkańców nie ma prądu. Podobnie jest w Quebec, Ontario i Nowym Brunszwiku, w tym 54 tysiące w Toronto. W trzech kanadyjskich prowincjach we czwartek po południu bez prądu było ponad 101 tysięcy gospodarstw domowych.
W wielu stanach potężne gałęzie pękają pod naporem wiatru i lodu. Pracują setki ekip usiłujących przywrócić w domach zasilanie. Według lokalnych władz warunki atmosferyczne, a szczególnie szalejące burze śnieżne, ponoszą bezpośrednią winę za co najmniej 27 zgonów, do jakich doszło w całym USA 17 i Kanadzie 10. Ostatni tak potężny atak zimy w USA miał miejsce w 1998 roku. Mójserwis.blogspot.com.